Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Dzień dobry. Dziś mamy 5 czerwca 2024 roku. Słuchajcie, pokażę Wam fajne, magiczne miejsce, które bardzo lubię. Czasem tu przychodzę. Tak pokażę, tak tak delikatnie. Jeszcze raz. Tu mam hamaczek, na którym się właśnie teraz sobie leniuchuję. Jest to naprawdę, słuchajcie, miejsce pełne zieleni, odpoczynku. Lubię tu przychodzić. Jest cisza, czasem gdzieś tam ktoś się opala. Dużo zwierząt, piesków, ale fantastycznie tu jest. Zagadka dla ludzi z Warszawy. Gdzie jestem? W którym miejscu? Jedna osoba powinna konkretnie wiedzieć, w którym miejscu jestem. Może pozna? Halo, proszę pani, poznaje pani to miejsce? <laughs> Pozdrawiam panią. Dobra, słuchajcie, drodzy mili, moi wszyscy widzowie i nie tylko moi widzowie. Dziś nie będę się tutaj rozgadywała, bo to po prostu rzeczywiście moich monologów nie każdy chciałby słuchać. Natomiast mam prawo obowiązek <laughs> wręcz, uznaję za moralny obowiązek podzielić się z Wami wczorajszą sytuacją, jaka zaszła. To znaczy chodzi o sprawę apelacyjną z Liwką. Liwka została uniewinniona i tu ważna rzecz. Monika Rak nie przegrała sprawy z Liwką. To jest bardzo istotne. Liwka została uniewinniona. Gdybym miała <laughs> przegrać sprawę z Liwką, to wtedy, kiedy Liwka by mi założyła sprawę. Więc takie gadki, pisanie, bzdury, wyśmiewanie się, że Monika Rak przegrała sprawę z Liwką, to jest po prostu dno. Więc informuję, urzędowo została sprawa umorzona z powodu braku czynu niedozwolonego z kodeksu karnego. I teraz Wam wytłumaczę pokrótko, gdzie popełniłam błąd. Otóż popełniłam błąd na samym wstępie, zakładając sprawę karną, a nie cywilną. Okazuje się, że to, co Liwka wyskrobała, tam naskrobała w tych postach facebookowych na mój temat, podlegają pod kodeks cywilny, czyli naruszenie dóbr osobistych. I to był mój podstawowy błąd, który bije się w pierś, <laughs> moje cycki, że nie wiedziałam. Popełniłam błąd, że nie skonsultowałam to wcześniej rzeczywiście z moim adwokatem, bo zrobiłam to po prostu sama, uważając, że robię to dobrze i niestety popełniłam karygodny błąd. No niestety, czasem się za takie błędy płaci. Ja zapłacę po 50 zł miesięcznie, ewentualnie może tyle mnie będzie stać z mojej renty <clears throat> zwrócić państwu z Powiśla Koszty adwokata. A nie wiem nawet, czy na to mnie będzie stać. No nie wiem, no. Także ja zapraszam w razie czego do komornika, a komornik umorzy postępowanie, ponieważ moja renta jest tak niska, nawet nie ma <laughs> tego progu, co mógłby mi komornik pół grosza nawet zabrać. <laughs> Więc może dobrowolnie, faktycznie, nie wiem, 50 złotych. Przemyślę to, muszę przeliczyć, ile mi zostanie na życie, jak jeszcze zrobię opłaty, wykupię leki i tak dalej. No, to tyle. Więc na te buty drogie i tam jeszcze komuś coś, no to tak, może z rok, może dwa. Państwo z Powiśla będą musieli sobie to wyczekać, poczekać, aż po prostu zostanie im to zwrócone. To tyle, co mam do powiedzenia. Natomiast, no tak, drodzy widzowie, no popełniłam po prostu błąd. No mówię, biję się w cycki, że no, niewiedza kosztuje, prawda? Bardzo dużo ludzi popełnia ten błąd. Myli na przykład definicję zniewagi, pomówień, zniesławień, naruszeń dóbr osobistych. No w tym przypadku faktycznie ja popełniłam ten błąd, za co się no, muszę przyznać. Trzeba głowę schylić z pokorą, kiedy się faktycznie popełnia błędy w życiu. I no cóż, no, człowiek się uczy na błędach, całe życie się uczy na błędach. A sprawa cywilna byłaby naprawdę mega do wygrania, bo moje dobra osobiste zostały naruszone publicznie przy grupie kilku tysięcy, jak nie kilkunastu tysięcy osób na Facebooku. Ujawniając moją korespondencję prywatną, z moimi danymi osobowymi. Także stało się. To tyle, co mogłabym Wam w skrócie powiedzieć i mam nadzieję, że wyjaśniłam to dobrze. Sprawa oczywiście jest niezakończona, znaczy ta sprawa jest zakończona, natomiast nasz konflikt prawny z JTO nie został zakończony. Jeszcze się dzieje i będzie działo jakiś czas, dopóki się po prostu zakończą różnego rodzaju sprawy. A sprawa, która za chwilę w lipcu będzie, w połowie lipca, nie jest jedyną sprawą prawną, która coś tam jeszcze się dzieje.
To tyle, co mam do powiedzenia. Więcej na razie nie mogę nic powiedzieć. Jak mnie natchnie, żeby pewne rzeczy Wam powiedzieć, pokazać, to może to zrobię, ale nie dzisiaj. Dzisiaj odpoczywam, dzisiaj mam naprawdę dzień luzu. Wczoraj miałam się do Was odezwać, ale niestety bardzo miałam wysokie ciśnienie, bardzo. 182 na 117 miałam ciśnienia wczoraj, a więc nie ukrywam, że obawiałam się trochę o swoje wczoraj zdrowie i wyciszyłam się, a dzisiaj jestem, mówię, w fajnym miejscu, odpoczywam i Wam tego życzę. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Liczę na wyrozumiałość, o tylko tyle mogę powiedzieć. Liczę na Waszą wyrozumiałość względem mojej osoby. A co będzie więcej, co się będzie działo, na pewno niektórym powoli będę przekazywała o różnych sytuacjach, co się będzie działo. Czas na pewne zmiany, tyle mogę powiedzieć. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Do szybkiego usłyszenia. A wszystkim życzę miłej, fajnej, ciepłej, słonecznej środy. Trzymajcie się, cześć!